Siemanko, z tej styry Czoklet, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale i witam was razem z konoli. Zaraz mi tym palcem oko wydłubiesz! Przecież naprawdę cię nie dotknąłem! No ale było blisko! Słuchaj, słucham. Słuchaj, słucham. Słuchaj! A, to nie ja. Ty też! <śmiech> Słuchaj! <śmiech> bardzo się cieszymy, że tak bardzo podobał Wam się pierwszy odcinek z tej serii, ale się nie zatrzymujemy, słuchajcie, ile? 2800 w górę? Nie, nie, my się tak nie bawimy. Stacia was na więcej. Trzy... Tysiące łapek w górę, co najmniej pod tym filmem. Trzymamy za was kciuki. A my, słuchajcie, chyba jesteśmy w czymś... W, w, co to jest, jakieś lobby? Coż ty zrobiłeś? Byliśmy tutaj, prawda? Aha, czyli to jest tak jakby pierwszy świat, tak. czyli... E... A tu jest... E... Mamy sklepik! I mamy dziecko! Powiedz... Sklep, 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 sklep. A dziecko? Czy my właśnie weszliśmy do sklepiku i zostawiliśmy dziecko do zewnątrz? Co tam nas... dziecko? Ukradnął nam! Nie zostawiliśmy go w zamkniętym samochodzie. Jest dobrze. A... Nikt nam dziecka nie ukradnie. Co my tutaj mamy do kupienia? Co to jest? Mamy jakieś. A... Wow! Muzyka? Okej, okay, możemy kupić muzykę, spokój. Okay. Balloon Challenge? To jest Balloon Challenge. A tutaj? Um... A... Możemy się o, o, ubierać! O, no dobra, mogę, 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 <gasps> mogę, mogę. mogę. Tak, mogę, tak, mogę. tak, tak, tak. Y... Co ja mam teraz zrobić? Mam. A, dobra, nie tym chyba. To ty chyba musisz to nacisnąć, ponieważ. Uwaga! Okay. I. Może będę miał kolejną tą kartkę? A może będę miał. Co jestem, Kaczor Donald? To co, to ja jestem? Eee, Kaczor Donald, ty jesteś teraz Daisy, tak? Okej, okay, dobra, może. <laughs> Rzeczywiście. Ej, czy jesteś pewien, że nasze dziecko na nas czeka? Oczywiście, że czeka. To jest bardzo posłuszne dziecko. Bardzo A, dobra, dobra czeka. Porządne, na prawdziwe. Ale i tak nie róbcie Posłuszne domu. dziecko. Y Okej. Okay. Dobra. Świat czy... numer dwa na nas czeka. Mamy sześć etapów. Aha. Zobaczmy. Co Ej, czy my znowu tutaj... właśnie zostawiliśmy naszego syna-córkę przed tym? Czy ona nie będzie. Rodzice pracują, syn musi, albo córka Jesteśmy poczekać. O, okropnymi rodzicami. A co co? Chwila. To jest? Uuu. Oj, to ja... Czekaj, musimy zrobić klocka. Żeby... Yy, aha, no tak. O, dobra. O, no, o. hop, Super. Hops. I idziemy dalej. O, korona. Yy, poczekaj, to ja zrobię Koro... klocka. O, jest korona. A, już zrobiłeś? A, a, no dobra. możesz tu klocka zrzucić. Yy, a ja mogę to zrobić? No tak. Pyk. I pyk. A, no dobra, bo już myślałam, że na przykład jeden ja, kolor jest mój. A ja zrobię sobie e, podstawkę. Uwaga. Hop, hop. Okej, okay, i wbijaj. I co my tu dalej? Okej. Okej. Okay. Okay. Nie wiesz co, bo myślałam, że jeden kolor jest tak jakby jeden jest mój, e, drugi jest twój. Te... Wiem, widzę, widzę, widzę. dobra. Widzę. E, powinno już być teraz chyba okej. Okay. Dobra, to teraz ja robię... Musisz, czekaj, mamy dwa tylko e... do dyspozycji. No to wie? easy. Okej. Okay. Tak. Aha. Tak. I wszystko. No, co e, jest takie poczekaj. easy? Poczekaj. Czekaj, a teraz utknęłam. A to wyjdź stąd. Jak? No, możesz przecież sobie podstawić się. A, no tak, rzeczywiście, ale tak jakby... Przecież nie mogę robić pod siebie. No to nic, to teraz przesuń, o. O, dobra. I poczekaj, i gdybyśmy... Okej, okay, dobra, rozumiem, czyli musimy teraz, jedno zostawić. Yy, tak. Tak. I teraz ty tutaj postaw klocek. I sobie wskoczymy. Okej. Okay. Dobra. Coś o. takiego, hop. I hop, dobra, dobra. to się udało, to teraz... Siub. Dobra, udało się, dobra, super. super, udało się, powiem ci, że tutaj już widzę, że będzie troszeczkę gorzej, tak. troszeczkę trudniej. na pewno dużo wolniej nam będzie to szło, ale to, to też nic, tak czuję. bo są nowe rzeczy, nowe elementy w grze no i to się bardzo podoba. No ty masz swój szczęśliwy ten, szczęśliwy kapelusz, Dokładnie. on na pewno jest jak jakiś... chciałbym zrobić teraz yy, kaczorna, tylko nie, on jakoś tak... Bardziej tak, Wiesz co, Brzmi się jak jakiś 60-letni alkoholik. Okej, okay. co to jest? Chyba musimy na tym postawić. Okej, okay, rozumiem. Aha, musi być klocek na tym. E, nie wiem, dlaczego zrobiłam dwa, no nie No dwa, mnie. dobrze, dobrze, dobrze. O, o. dobrze. Czyli wiesz co, po prostu... E, na razie! Ty, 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 ty. Czy możemy skończyć z tym żartem, okay. że ktoś się dobra. zostawia? Zniszcz Bo... jeden, zniszcz jeden. Jak to zrobić? No po prostu masz... O, masz clear. Aha, dobra. I postaw tutaj jeden. Okay. I przejdź na drugą moją stronę. I teraz ty musisz chyba, tak? E, tak. Teraz ja postawię tutaj jeden. Pyk, pyk. Okej, okay, to elegancko. się udało. I teraz chyba musimy zrobić to samo, prawda? E, chyba tak. E, poczekaj, to ja zrobię w ten sposób. Mhm. Mm Zostań tutaj. Aha. A ja zrobię. E, pyk. Tak, pyk. i pójdź od razu w lewą stronę, dobrze. O. Hop, I skacz. Hop. Elegancko, nie, no słuchaj, idzie nam tutaj e, super, świetnie. A wiesz co, ja nie jestem pewna, czy będzie nam tak szło przez cały odcinek. Bardzo bym chciała, żeby tak się stało, ale. Dobra. O. I zostaw to tutaj. E, ja teraz zrobię, Wie co zrobię? Super. Zrób to, zrób ten, żebyśmy nawet, koronę wzięli nawet na nie. Że... My... No pa, chodź tu do mnie, zobacz, nawet nie musimy. Pyk, skończ na mnie. easy, oh! nie trzeba okay, nic robić. Okej, ale wiesz, że musisz oh. postawić klocka no jednego. No tak, zapomniałem. No pyk, i do góry, pyk. super. Dobra. Okej, okay, udało się. E, to było easy. To było wiesz super co, easy. Kaman to jest drugi poziom z pięciu? Ja coś czuję, że będzie naprawdę trudno, i, i uważam, że ty cieszysz najwyżej, się jeszcze przed zachodem słońca. Najwyżej te odcinki będą trwały po 10 minut. No, moi drodzy, stage 3. Czy to ja jestem tylko osobą, która się martwi o naszego synodziecko? dziecko Ja się nie martwię, nasze syno-dziecko jest dorosłe. Znaczy, nie, nie wiem, czy jest dorosłe. Nie jest dorosłe, ciągle e to nie jest dorosłe. Myślę, że wyglądała dorosłe. Poczekaj, bo tutaj już widzę. propa. eby, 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 Czekaj, ja muszę tutaj zrobić kolejnego, mam tutaj Do, wskoczyć. Tak, Czekaj, nie, mam, po, mam pomysł, mam pomysł, nie, mam pomysł. Ale, wejdź po mnie. ale mam pomysł, A ja mam... A dobra mogę w wsups. Możesz tam mnie wejść. A miałam lepszy pomysł jako... Nie pytaj co ja zrobiłam. Odejdź. Okej. Okay. No i mamy to, super, dobra, udało się. Na szczęście tutaj. Y... Dobra, to teraz ja tutaj sobie zrobię. Tak, ty zrób dwa. Uwaga. Okej, okay, super i zostaw to tutaj. Czekaj, czy my tutaj spadniemy? Eee, Prawdopodobnie. Chyba, tak, więc lepiej. Zrobić schodki, co? Poczekaj, ja zrobię na razie pyk pyk. Okej, okay, to kompletnie nie miało sensu. Eee, poczekaj, muszę to zniszczyć. Może stworzymy i... A nie. Weź tam, weź po mnie i zrób w bok w bok. <grym> w bok w bok. Wiem, wiem, w bok w bok. Eee, patrz, mm -hmm. pyk, pyk. Wiem, ja mam wejść tutaj. Wejdź na mnie? Wiem, i muszę zrobić. Wiem, co mam zrobić? Eee. O! Jesteś pewien? Tak. I teraz w dół. Ale ja chciałam koronę. Ale spokojnie, teraz w dół. O! I te. Ej, I teraz. I teraz co? A jak cię, jakbym cię tak podrzucił, staj, staj, staj na mnie. E, no. Hy! I skacz. Dobra, udało Widzisz? się. Uuu, widzę, że nasze techniki easy, się też poprawiają. Easy, peasy, lemon, squeezy. Słuchajcie, ja jestem. Pamiętacie, ja jestem e, 200 IQ graczem. Mhm. Jeszcze ta czapka dodaje mi. W sumie to jest czapka Ferrari, więc powinna mi od, od, odejmować 200 IQ. To ten, ten żart tylko zrozumieją nieliczni, tak? Dwie osoby. Twój brat, i może twój tata? Ale dobra, słuchajcie, bo my tutaj sobie gadu gadu, my tu sobie żartu żartu, a my tutaj nie możemy sobie żartu żartu, ponieważ hey, mamy. Ja wiem. E... E... Czy to jest takie proste? Czekaj, chyba nie. Mamy e... trzy, nie, ja mam trzy, a ty masz dwa tylko. Okej. Okay. Okej, okay, dobra. To ja nie wiem, że. To nie... źle zrobiłaś. Wiem, ja... ja nie wiem, jak to Zr zrób zrobić. Zrób jeszcze raz to samo. E... Jeszcze raz o tutaj, no, pyk pyk. Okej. Okay. Tak, postaw. Mhm. Postawiam. Stań na lewo. Do mnie. Aha. Wejdę na ciebie. Aha. Tutaj postawię. E... Ale jak po tym wyjdziesz? Pyk, pyk, pyk. Dobra. Poskocz mnie. Ej, rzeczywiście, powiem ci, nie coś taki... Um... Ej, słuchajcie, jest w tym momencie dziewiąta minuta nagrania. Czyli będziemy musieli może robić dwa światy na myślę, jednym odcinku. Myślę, że będziemy robić dwa światy na jednym odcinku, bo nam idzie po prostu zbyt dobrze. Jesteśmy za inteligentni, za piękni, w moim przypadku za przystojni, za mądrzy. Eee, zbyt dobrze wyglądający, zbyt szybko grający. Eee, no przyznam się też, że jestem trochę zbyt głodny, to ja zjadłbym coś, Nowy etap, y, i boję się, że będzie coś trudnego. Chociaż. Nie. nie, wiesz co? Wydaje mi się, że gra po prostu bardzo Czemu nas Czemu tu mamy. Przygotowuję. Czemu tu mamy możliwość wyjścia? Czemu to jest. Czemu to się otwiera? Eee, poczekaj. Czy to będzie do czegoś potrzebne? Ojej, źle zrobiłam, źle zrobiłam, ale chciałam zrobić schodki, e, które. Ech, chyba wiem. Co? Eee, poczekaj, zrób. Aha, zobacz. Jak tutaj się pod, y, podepniemy, po, wespniemy na górę, mm -hmm. to zablokujemy sobie przejście do, przejście do tego czegoś. No tak, dlatego musimy zrobić to z góry. Więc, y, ja bym tutaj... Chodź do mnie, jak możesz. Poczekaj, ja mam inny pomysł. Okej... Okay. I... No właśnie. A, to pa... Dobra, no rozumiem, jest rzeczywiście problem. nie, nie tych schodek, nie, potrzy... nie potrzebujesz tych schodek. Nie potrzebujesz tych schodków. Um... Zniszcz je i po prostu zrób, postaw tutaj klocek jakiś, na guzik. Okej, okay. Czyli jednak mówisz, że mój pomysł nie był najtragiczniejszym pomysłem, który kiedykolwiek. Tak, w razie gdyby się okazało, że trzeba obydwa otworzyć. Easy. Okej, okay, to teraz zrobię to samo. Poczekaj. Oj, e... sorki, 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 okay. źle zrobiłam. Poczekaj. Pyk, Aha. pyk, pyk. Oj. No to świetnie, jeszcze go Patrz. Się robisz ode mnie. Wcale nie. Pyk, e... pyk, jak to się. Wiem, wiem. Chwila. Czy już mogę postawić mojego... Te, te, możesz. Możesz. Proszę. To zniszcz swojego. Już. Pyk. Dobra. Postaw. ja sobie przejdę. O. Okay. <grym> to było skomplikowane. To no, chyba dla ciebie. Mi się udało Aha. szybko. Tylko że... Zniszcz klocki jak możesz. Um, są zniszczone. Ja I... tutaj postawię jednego. E, poczekaj chwilę. Nie, nie, nie. Nie musisz. To do mnie przyjdź. W moją stronę. Zrób tu sobie taki most. Ale... O, nawet nie musisz. To jest badanie dobra. proste. Dobra. Czemu ta gra jest taka prosta? Wiesz co, ale to idzie dalej. E, tym um. razem musimy... E, dobra. No, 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 no. Czekaj. O nie, nie o, jestem o, w stanie teraz wejść. Podskocz, wyjść. podskocz. Okej. Okay. Eee, 200 IQ. E, poczekaj. Ja teraz bym chciała pójść do korony, ale nie wiem jak to zrobić. E, easy. Postaw tu klocek. Nie, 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 w górę, nie w górę. A. Stań obok e, Dobra. guzika. Mm -hmm. Czekaj. E... O, tu? I trzy, trzy w prawo. Okej. Okay. I teraz. Siup. Dobra. Dwieście... Dwieście... ty śpisz w dwie... ogóle, kiedy ja robię? Czy to są tylko twoje oczy, a... Gotowe. Patrz, patrz jaki, jaki, jakie tańce dzikie. Te. Wiesz co, albo ta gra jest za łatwa, albo my po prostu rzeczywiście... Jesteśmy zbyt mądrzy, zbyt dobrzy, zbyt piękni. Nie, zbyt, po dobrzy, mamy zbyt, zbyt duże piękni, mózgi. Zbyt, tak. Absolutnie. Musiałem sobie czapkę, czapkę rozszerzyć, ten taki z tyłu paseczek najbardziej, bo mam zbyt dużą głowę, zbyt duży mózg. Jestem zbyt, równocześnie jestem też zbyt skromny. To jest moja największa wada, słuchajcie, jestem zbyt skromny, no ale cóż poradzić, no, no takie życie, może... Może na kolejnych światach będzie, będzie jakieś wyzwanie dla mojej, dla mojej ponadprzeciennej inteligencji, no. Zdarza się, no cóż poradzić. Więc mamy kolejny świat. <grym> y I tutaj chyba musimy. Poczekaj, ja tutaj postawię jednego. Po co? My tu wychodzimy po prostu stąd. Ale ja postawię. Ale po co? Ale ja postawię. Chodź, pyk. I teraz, uwaga. Um... Ok. Y Popełniłem błąd. Czekaj, Czy pyk, ja prze... pyk, pyk, pyk. jestem lepszy od swojego mistrza? Wcale nie. ja Jestem. Jesteś pewien? Jestem bardziej mistrzowy <laughs> od ciebie. Ojoj! E, postaw po prostu trzy klocki na tych kolcach. One. Okej, okay, wtedy... a nie możesz po prostu siąść? E, nie, bo nie będziesz mogła zebrać korony. Okay. dół, Zbierz ją, wyjdź stąd teraz. I teraz muszę zrobić schodki, prawda? tak, Schodek do góry. Nie, nie schodek, tam musi być klocek. Jak? Oh. A jakbyś... Oh. <laughs> to jest badanie proste. Czemu ta gra jest taka prosta? To się skończyło gadanie A. o wielkim mózgu. No. Wejdź na ten pod, pod spód. Jak pod spód? No pod ten czerwony. Aha. Postaw dwa klocki nad, nad sobą. Aha. A. To był, to, to był ten sniki biki motyw tutaj. Już rozumiem. E, weź otwórz, bo chcę wziąć znowu koronę. E, Okej. Okay. Raz, dwa, trzy. Aha, i tutaj wchodzę, tutaj przeskakuję. Ale ty tu możesz sobie raz, dwa, trzy do góry po prostu postawić klocki. No tak mogę na przykład. Nie, nie, nie. Do góry. P prosto do góry. A, rozumiem. Okej, okay, dobra. E, poczekaj. Prosto do góry. E, wiem, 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 rozumiem. Pyk, pyk, pyk. Pyk. E... E, musisz od spod, spodu zejść. Ooo. Okej. Okay. Okej. Okay. I. Uh, no, to teraz czoklet, no, pokaż swój wielki Dobra. mózg, swoją inteligencję, swoją skromność, swoją przystojność. No, proszę bardzo, to jest ten moment. Jak o. ktoś jeszcze ogląda ten odcinek i doszedł jakoś do końca, to proszę tutaj zobaczmy czokleta w, z wielkim mózgiem. No, czekam. Um. Czekam, co tutaj trzeba zrobić? Zrób to samo. Czyli co? Trzy do góry? Tak. I mam się przed tym ten? Tak, i wyjdź spod spodu. I ja sobie po prostu postawię klocek. O. To zrób to samo jeszcze raz, tylko tym razem ze mną nie stojącym na klocku. Ojej. Mm. Czekaj, bo wzięła mnie to. No, raz, dwa, trzy. O. Dobra. To, to było, to było, dobra, to było trudne. Ale wie, że ten poziom cały czas się ciągnie. Trzy e, w bok chyba po prostu robisz. Aha. Dobra. I koronę. E, ja tu schodzę i ci pomagam. Okej, okay, czyli też zrób trzy. E, dobra. I potem wejdę na ciebie, aby zdobyć koronę. Okej. Okay. Siub. i okay, teraz chodź do mnie, żebym mogła. Na, no, na ciebie i wziąć koronę. Aha, w ten sposób. Aha. Dobra, gotowe. tu. tu, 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 tu. tu to, to, to. Gdzie było twoje IQ podczas ostatniego poziomu? Ładny jestem. Dobra, kolejny świat gotowy. Czekaj, ile tu jest tych światów? Czy coś się dzieje w ogóle? Tak, bo tu zobacz, przy każdym skończeniu etapu... A, to jakąś moc masz? A nie, po prostu... Po możesz... prostu... Ej, to jest kolejne! Czy to jest nasze dziecko? Drugie już? Halo? Halo? Kolego? A, wiesz to Chyba musimy go obudzić. A tu się jakieś... Rzeczy dzieją. Czy Dobra, mogę tam, tam nie wejdziemy. Nie chyba. Tu mamy etapy. Aha. Tu mamy poprzedni świat, a tu mamy sklep. Dobra, zobaczmy co jest jeszcze w sklepie, co? A... Okej, okay. możemy w sumie zobaczyć rzeczywiście, bo ja bo jestem... Ja, ja sobie kupiłem czapeczkę, może ty sobie teraz y, kupisz... Kupię coś lepszego dla mnie, tak, masz rację. To, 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 to dziewczynki noszą teraz. No okej, okay, tak, te rzeczywiście. Yy, dobra, co my możemy zrobić? Tutaj się tak naciska? Tak, w, w prawo? Tylko ja mogę? Chyba tak. A e um, to może mi możesz wylosować a, a czy ty możesz sobie teraz kliknąć? Mm, mm, czekaj. A mogę, rzeczywiście. Okay. Czyli jest coś, coś bardzo dziwnego. Bo Uwaga, po prostu, i. Tak jakbyś ty tylko miał klu. I. Uh, wow, masz szalik. We, we, ja, nie ja, ty. A, ja chcę jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. N jeszcze nie, raz. nie dostałaś szalika? E, no mam szalik, ale po co mi szalik? Przecież nie będę go używać. No proszę, cię no, ja chcę jeszcze raz. Zobaczmy, co może coś ciekawszego. Na przykład, nie wiem, oczy wylosuję albo. Oczy. <noise> może? A, lo... Czekaj, chcesz stringi? Hej, załóżmy stringi ci. Serio, hej, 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 nie. Hej, udało stringi. Dlaczego? Nie, słuchajcie, jak będzie, wie, jak będzie więcej niż 3000 łapek w górę pod tym filmem, to, mo to zakładam może zastanowić się nad założeniem. Ale póki co, moi drodzy, dzięki za oglądanie tego słuchajcie. filmu, mam nadzieję, że wam się podobało, jeśli wam się podobało, oczywiście strzelajcie łapkę w górę, do zobaczenia w kolejnym i cześć. cześć!